Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w niedzielnym programie poświęconym savoir vivre. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania dwóch panów kursantów, spóźnionych kursantów, to znaczy uczestniczą w tym płatnym szkoleniu, ale z dużym opóźnieniem. Tam przyjąłem taką zasadę przy tym szkoleniu, że oprócz programów, które prezentują tematykę szkolenia, to dokładam programy stanowiące odpowiedzi na pytania osób, które uczestniczą w kursie. I tutaj sporo pytań dostałem od tych panów, ale to w związku z tym, że ich jest tylko dwóch, no to odpowiem publicznie na te pytania, a panowie otrzymają ten program trochę wcześniej, czyli natychmiast po nagraniu. I tak, jeden z tych panów, pan Dominik, pisze tak. Czy może pan rozwinąć myśl z 41 minuty 30 sekundy? Nie zajrzałem, ale pan wyjaśnia, o co chodzi. Którym winem ostatecznie nie wznosimy toastu? Kiedyś pan chyba mówił na odwrót. To znaczy chyba niemożliwe, że mówiłem na odwrót, to znaczy <laughs> możliwe w tym sensie, że ja mam tendencję do takich wpadek, że coś mi przeskakuje i mówię coś innego i później mam z tego powodu różne problemy, prawda, bo na przykład był program dotyczący Bractwa Piusa XI, ja mówiłem Bractwa Piusa X i później był atak na mnie straszny. Więc tylko powiem, powtórzę. Toastu nigdy nie wznosimy wódką i nigdy nie wznosimy białym winem i nikt, kto uczestniczy w toaście, nie może go wznosić wodą czy sokiem. Czyli mówiąc inaczej, toast wznosimy każdym winem musującym, od szampana klasycznego poczynając na tak zwanych szampanach, to co się u nas nazywa szampanami białymi czy czerwonymi, i winem czerwonym. I wszyscy, którzy uczestniczą w toaście, siedzą w tym czasie przy stole, im wszystkim nalewa się to wino do kieliszków i ci, którzy nie piją, no to powinni albo umoczyć wargi w winie, albo tak markować to picie, żeby nie rzucać się w oczy. I tutaj z tym rzucaniem się w oczy, to tutaj drugie pytanie pana Dominika. Czy na końcu musi być zaproszenie na kawę i czy trzeba markować picie kawy wtedy, jeżeli jej się nie pije? To znaczy chodzi o przyjęcie zasiadane.
Przyjęcie zasiadane składa się z trzech części. Część pierwsza, przyjęcie typu aperityw 15 minut, na który można się spóźnić. Część druga, przejście na właściwe przyjęcie zasiadane, czyli obiad zasiadany z reguły klasycznie zaczyna się o godzinie 20 i tutaj już się absolutnie nie można spóźnić, czyli spóźnić można się jeszcze wcześniej. I takie przyjęcie trwa 2 do 3 godzin i później jest przyjęcie typu kawa, które trwa 15 minut i powinno być przejście od stołu głównego do oddzielnego pomieszczenia, w którym byłyby stoliki z kruchymi ciasteczkami, czekoladkami i tam by się podało kawę, no ewentualnie do oddzielnego stołu w tym samym pomieszczeniu. No jeżeli nie da rady, no to przy tym samym stole, ale to już nie jest to. No i teraz w przyjęciu typu kawa nikt nie musi uczestniczyć, tutaj nie ma już takiej konieczności. Może uczestniczyć, tylko jak nie pije kawy, no to <laughs> nie musi markować picia kawy, prawda? Może kawy po prostu nie pić, ale to jest, no tak, przez wiele osób, no jak to nie pije kawy, prawda? To podam taki przykład z Włoch, że byliśmy zaproszeni na obiad przez księdza Jochemczyka. Obiad był odrobinę spóźniony, bo był o północy w takiej restauracji, podobno najsłynniejsza szpagheteria we Włoszech, w miejscowości Diano di Marino. No i obiad się skończył, szybko go zjedliśmy, obiad się skończył koło pierwszej w nocy, trochę po pierwszej. No i oczywiście kelnerka zaproponowała kawę i wszyscy zamówili kawę, espresso oczywiście, <coughs> inaczej być nie może. A jedna z osób uczestniczących w tym przyjęciu zamówiła cappuccino, no to kelnerka zawołała pozostałe kelnerki, ludzie z kuchni przychodzili, ludzie z ulicy zostali powiadomieni, przychodzili popatrzeć na taki dziwotwór, który w środku nocy pije cappuccino. Cappuccino jest na śniadanie rano. To tyle na pytania pana Dominika. Natomiast cały zespół pytań przekazał mi pan Rafał i są to pytania głównie z zakresu etykiety biznesu.
Chociaż nie tylko. I to mi się skojarzyło, znaczy miałem takie skojarzenie w związku z tymi pytaniami, że może trzeba by zrobić szkolenie, takie nawet więcej niż 10-godzinne z zakresu etykiety biznesu. Takie szkolenia przeprowadzałem wielokrotnie, z reguły zamawiały to firmy, które dostawały dotacje z Unii Europejskiej i te szkolenia były dla osób mających kłopoty ze znalezieniem pracy. Prawda? Nawet te najwyższe instytucje Unii Europejskiej uznały, że znajomość etykiety biznesu, czyli tak naprawdę savoir-vivre, tylko ze specyficznymi tematami dodatkowymi, pomoże w znalezieniu pracy. I pierwsze pytanie jest takie. Panie doktorze, jakie ma pan rady związane z savoir-vivre na rozmowie o pracę? Jaki ubiór, jakie gesty, tak żeby pokazać, że jest się człowiekiem znającym wysokie standardy kultury osobistej? To rozmowa o pracę, o przyjęcie do pracy, to w każdym podręczniku etykiety biznesu jest taki rozdział i tutaj nie jest kwestia, że ja mam jakieś porady, czy mam jakieś opinie, to są kwestie obiektywne i tu nie chodzi tylko o to, że savoir-vivre to podpowiada, bo tak oczywiście jest, ale etykieta biznesu jest dodatkowo wzmocniona badaniami socjologicznymi i różnymi analizami, które potwierdzają, że zachowania wskazane przez savoir-vivre, przez etykietę towarzyską, no, są najbardziej pozytywne w swych skutkach. Czyli tak, na rozmowę kwalifikacyjną ubieramy się w ubiór właściwy dla stanowiska pracy, o które się ubiegamy, a najlepiej właściwy dla stanowiska pracy w tej firmie, w której chcemy otrzymać pracę. Prawda? Jeżeli ktoś, jakaś pani <laughs> ubiega się o pracę sprzątaczki, a ubrała się jak pani dyrektor, to to nie jest dobrze przyjmowane i odwrotnie, prawda? Ubiega się o jakieś stanowisko kierownicze, a ubrana jest jak sprzątaczka. I teraz gesty ograniczamy do zera. Tutaj o tym mówi nauka mowa ciała, która opiera się na savoir-vivre, ale właśnie jest wsparta badaniami na temat, co dany gest znaczy. Jest zasada, która obowiązuje i w savoir-vivre, i w etykiecie biznesu, i w jakiejś teorii biznesu, że Przekazujemy komuś tylko te informacje, które chcemy przekazać, natomiast przez gesty przekazujemy informacje z reguły. Często przekazujemy informacje, których nie chcemy przekazać. Także gestykulacji zero, wchodzimy na rozmowę kwalifikacyjną, stajemy w połowie drogi do krzesła, co do którego mamy podejrzenia, że powinniśmy na nim usiąść i czekamy na zaproszenie. Prawda? Ta osoba, która z nami rozmawia, wskazuje nam krzesło, mówi proszę usiąść i wtedy rozmawiamy, odpowiadając na zadawane nam pytania w sposób wyczerpujący, ale krótki, prawda? Różne rozgadywanie się jest źle widziane. Czas w biznesie to pieniądz i trzeba to robić no tak syntetycznie, precyzyjnie. Jak powiedziałem, rozmowa o pracy to jest oddzielny rozdział w podręcznikach biznesu, również w podręczniku napisanym przeze mnie Protokół dyplomatyczny w instytucjach publicznych. Także to już na szkolenie, <laughs> płatne szkolenie dotyczące etykiety biznesu. Drugie pytanie pana Rafała. Panie doktorze, w pracy starszy ode mnie około 15-20 lat pan dyrektor zaczął zwracać się do mnie na ty, nie prosząc wcześniej o to, byśmy przeszli na ty. Jak się zachować? Czy dalej stosować w stosunku do niego zwrot, panie dyrektorze? Oczywiście, że tak. Jeżeli jednak on skłoni nas, zmusi nas do tego, żebyśmy mówili mu ty, to mówimy mu ty tylko wtedy, kiedy jesteśmy cztery oczy lub jesteśmy współpracownikami dyrektora, co do których wiemy, że oni wiedzą, że dyrektor nam zaproponował mówienie na ty i dyrektor chce, żebyśmy przy nich mówili na ty. Natomiast jeżeli pojawi się osoba z zewnątrz instytucji, klient, inny dyrektor, natychmiast przechodzimy na zwrot panie dyrektorze. Trzeci. Panie doktorze, za dużo pan powtarza tego, panie doktorze. Panie doktorze, jak powinniśmy się zachować, gdy do pracy w biurze, w którym obowiązują zasady ubioru biurowego narzucone w umowie o pracę, niektórzy pracownicy zaczęli przychodzić w klapkach i krótkich spodenkach? To ich sprawa i dyrekcja tej instytucji powinna ich rozliczyć z tego.
zareagować <coughs> na to. Natomiast my postępujemy zgodnie z regulaminem instytucji, zgodnie z umową o pracę. Pamiętajmy, o tym piszą wszystkie podręczniki, że zasady obowiązujące w danej instytucji są zasadami, które wchodzą w etykietę biznesu, wchodzą w savoir-vivre, tak jak zasady ustalone przez gospodarza w jakimś mieszkaniu prywatnym. Znamy takie zasady, że on ustalił, na przykład zdejmowanie butów. No i teraz trzymamy się tych zasad albo nie przychodzimy, prawda? Tak, czwarte pytanie. Panie doktorze, to już nie jest z etykiety biznesu. Jadąc pociągiem pierwszą klasą zdarzył mi się już kilkakrotnie przypadek, że w przedziale ktoś zdejmuje buty i na przykład kładzie stopy na fotelu. Raz widziałem, jak ktoś zdjął również skarpetki. O ubieraniu klapek nie wspomnę. Jak zachowywać się w takiej sytuacji, czy wypada zwrócić uwagę? Lepiej nie zwracać. Ludzie mogą to odebrać jako pouczenie, a my nie jesteśmy uprawnieni do takiego pouczenia. Mamy dwa wyjścia. Uprawniony do pouczenia jest konduktor, więc możemy złapać konduktora gdzieś, zaczepić gdzieś konduktora i mu powiedzieć, że takie zachowanie jest dla nas nie do przyjęcia i on powinien zareagować. No możemy też wybrać drogę pośrednią, jeżeli są wolne miejsca w innych przedziałach, czy dalej możemy się przenieść, zostawiając bagaż przy swoim miejscu. Ja tak często postępowałem. Piąte. Panie doktorze, jaki ubiór stosować w miejscach, gdzie ktoś wyżej postawiony, na przykład przełożony, ubiera tylko koszulę bez krawata, tak żeby nie być nadubranym? To znaczy, etykieta biznesu mówi o tym, że strój przełożonego musi wskazywać, musi być taki, że i strój podwładnego muszą być takie, żeby każdy, kto wchodzi do danego zakładu pracy, do danej instytucji, wiedział, kto jest szefem, a kto jest podwładnym. I teraz, jeżeli szef łamie zasady etykiety biznesu, co świadczy o jego braku profesjonalizmu, i nie chcemy przez nasz strój jakby go pouczać, no to można założyć koszulę bezkrawatową i wtedy <laughs> krawata się do niej nie zakłada i jesteśmy tak jak pan dyrektor bez krawata. Kolejne pytanie. Panie doktorze, czy pan osobiście miał problemy z jakimiś zasadami? W jakim wieku zaczął pan w pełni przestrzegać etykiety i skąd to zainteresowanie? <coughs> To trudne pytanie, znaczy może nie tyle trudne, tylko musiałbym na nie odpowiadać bardzo długo. Przypomnę tylko taką historię, którą opowiadałem w którymś z programów, tak mi się wydaje, że mieszkałem na Pradze, tam w Nowym Osiedlu i bardzo się chuliganiłem w szkole podstawowej. Matki wielu dziewczynek i chłopców nie pozwalały im się bawić ze Stasiem. I kiedyś jedna taka matka wyszła z córką za rogu w Operze Warszawskiej i zobaczyła, jak w przerwie, jak ja stoję w garniturze, białej koszuli pod krawatem, mając 12 lat, 13, 11, już nie pamiętam dokładnie tego wieku, i pijąc herbatkę. I ona zapytała się mnie: Stasiu, gdzie twoja mamusia? Na co ja odpowiedziałem: mamusia w domu, ja sam tu przyszedłem. Zacząłem z nią rozmawiać o operze i znałem dobrze i libretto, i miałem pewne informacje o autorze, i ona skończyła tą rozmowę taka cała zadziwiona i powiedziała do swojej córeczki: Joasiu, możesz od dzisiaj bawić się ze Stasiem. No to znaczy zawsze miałem ciągoty, natomiast pytanie, czy zawsze w pełni przestrzegałem savoir-vivre. Tu jest problem, jak większość z nas jestem w jakiejś mierze sproletaryzowany, a to brakuje pieniędzy, a to brakuje czasu, a to dom za mały, prawda? Także w pełni to nie wiem, czy... No zdarzało się, staram się jak mogę. Jak wychowywać dzieci zgodnie z etykietą, jak przygotowywać się do takiego wychowania, planując dzieci? Najlepiej ten problem rozstrzygnęła baronowa Rothschildowa, odpowiadając w swoim podręczniku Savoir-vivre, że dziecko do 4. roku życia powinno opanować wszystkie podstawowe zasady etykiety i wtedy już do końca życia o tym nie myśli, tylko ma je we krwi. Jakie są najtrudniejsze, druga część pytania, aspekty, może jakieś przykłady z pana życia. No to podałem przykład. Ósme pytanie. Na spotkaniu biznesowym kontrahent usadził mojego wspólnika na pufie, sam usiadł w fotelu. Jak zachowywać się w tak niezręcznej sytuacji? No, zacisnąć zęby i I trwać to jest, zawsze gospodarz decyduje, natomiast no, świadczy to o nim nie za dobrze. I ostatnie pytanie, jak ocenia pan stan polskiego społeczeństwa względem kultury oraz savoir-vivre po pandemii? Wydaje mi się, że przez siedzenie w domu, co po niektórych, na przykład cały dzień w piżamie, nastąpiło bardzo mocne rozluźnienie co do jakości kultury i zasad. Nie wiem, czy to jest związane z pandemią, ale poziom kultury, zapominanie o podstawowych zasadach, szczególnie w młodym pokoleniu, pogłębia się z dnia na dzień, z minuty na minutę. Jest to przerażające, wkraczamy w jakiś okres barbarzyński i jeszcze niektórzy mówią, że to no takie czasy, to teraz jest łatwiej, normalnie i na luzie, a te zasady już się przeżyły. One się nie przeżyły i nigdy nie przeżyją. I zawsze przetrwają jakieś warstwy społeczne, jakaś klasa średnia w takim czy innym sensie, która będzie chciała, żeby jej życie było szlachetne. Dziękuję bardzo.